Jakiś czas temu wspominałem, że nie jestem wielbicielem crossoverów postaci z różnych niepowiązanych ze sobą marek popkultury, głównie z tego powodu, że czuć często od nich cynizm i czystą chęć przyciągnięcia różnych fanbaz bez względu na to, czy dany pomysł na pairing ma sens i czy ktoś ma jakąś konkretną wizję, jak to przedstawić. Ale moim zdaniem każda reguła posiada swoje wyjątki i nie przeczę, że czasami popkultura przedstawiała nam całkiem sensowne pomysły na spotkanka pozornie niezwiązanych ze sobą postaci, w których tkwi potencjał opowiedzenia ciekawych historii. Jednym z takich przykładów jest crossover marki Alien z najlepszymi łowcami we wszechświecie, Predatorami. Początkowo ten pomysł był raczej małym easter eggiem w Predatorze 2, takie oczko dla zainteresowanych, ale najwyraźniej ktoś postanowił przekuć to nawiązanie w autentyczną markę. I szczerze, nie mam nic przeciwko temu, bo mym zdaniem crossover alienów z Predatorami ma sens. Pojedynek najlepszych łowców wszechświata z, jak to się często o nich mówi, drapieżcami doskonałymi, to mym zdaniem nie jest głupie i jak najbardziej widzę sensowne powody, by łączyć te dwie marki. Gdy w końcu idea się ziściła, crossovery obcych z Predatorami przybierały różne formy. Dostaliśmy całkiem sporo komiksów z ich udziałem i choć nie czytałem wszystkiego, to z doświadczenia wiem, że większość z nich była naprawdę dobra. Dostaliśmy też dwa filmy, o których niestety trudno mówić coś pozytywnego, bo oba były po prostu kiepskie. Okej, dwójkę można oglądać jeszcze z jako taką frajdą pod warunkiem, że nastawisz się na 100% śmieciowe kino klasy Z, ale jedynka to nudny snój, z którego prawie nic już nie pamiętam. Na szczęście gry wideo przedstawiające ideę tego crossoveru mają o wiele lepszą reputację, z tego co mi wiadomo, bo sam jeszcze w żadną nie grałem. Okej, prawie żadną, bo ponownie przeglądając półkę z grami na PlayStation 3, odkryłem, że mam w swym posiadaniu trzecią część serii AVP, wydaną w 2010 roku. Podobnie jak w przypadku niedawno omawianego Warhammera, trochę zapomniałem o istnieniu tego tytułu i próbując sięgnąć pamięcią do momentu jego ogrywania, mam wrażenie, że miałem wobec niego dość chłodny stosunek i raczej nie Zapisał się w mej pamięci w jakiś szczególny sposób, co ma sens, skoro na tak długo o nim zapomniałem. Obecnie przekonałem się, że spora część ludzi ogrywająca tą grę po latach uważa, że jest to gra niedoceniona. Może nie arcydzieło, ale wartościowa gra o tematyce walki między obcymi istotami. Skoro tak, to postanowiłem dołączyć do tego tłumu i też ograć tą grę po latach i przekonać się, czy faktycznie mamy do czynienia z niedocenioną perełką. Jeśli jesteście ciekawi rezultatu, to zapraszam do dalszej części odcinka. Zazwyczaj, jak tradycja nakazuje, powinienem się bardziej rozpisać o opowiadanej przez grę historii, ale AVP z 2010 roku bardzo utrudnia mi tą robotę, ponieważ na dobrą sprawę nie ma o czym się tu rozpisywać. Generalnie nasza kochana korporacja Weyland Yutani na czele z jej imiennikiem odnajduje obcą planetę, na której przesiadują zarówno predatorzy, jak i obcy. Weyland otwiera jakieś dziwne pradawne drzwi, dostaje promieniem w niebo po oczach i w tym momencie obce istoty hasają sobie po planecie bezproblemowo. Predatorzy zaczynają polować na kogo się da, a oddziały Marines starają się jakoś przetrwać w tym pierdolniku. Jak dla mnie fabuła jest jedną z najgorszych elementów tej gry. Jest kompletnie nijaka i nie zaangażowała mnie w jej poznawanie właściwie w żadnym momencie. Jest tak boleśnie pretekstowa, że to aż smutne, bo choć wiem, że spora część opowieści krosujących alieny z predatorami nie posiadała szczególnie ambitnych fabuł, to jednak w większości przypadków udawała im się ta trudna sztuka zaangażowania widza, przykładowo pozwalając nam poznać ciekawe postacie, którym mogliśmy kibicować. Tutaj tego zwyczajnie nie ma i przez cały czas grania miałem kompletnie gdzieś, co tu się dzieje, a nawet jeśli raz na ruski rok historia ukazuje nam jakiś ciekawy koncept, to albo nic ciekawego z tym nie robi, albo dzieje się to dosłownie pod koniec danej kampanii, więc niewiele z tego wynika. Także no, nie macie tu czego szukać, jeśli chcecie poznać jakąś ciekawą opowieść z uniwersum naszych ikonicznych kosmicznych zabijaków. Ale trzeba tej grze oddać to, że nadal trzyma się tego naprawdę świetnego pomysłu podziału historii na oddzielne kampanie. W pierwszej gramy Marines, na którego wołają Rookie i będziemy walczyć w niej głównie z ksenomorfami. W drugiej wcielimy się w samego ksenomorfa, który uciekł z laboratorium i ma chcicem na porządny killing spree, a w trzeciej gramy Predatorem, mającym nie pozwolić ludziom na pozyskanie technologii Predatorów. Jako że każdy z tych indywiduów reprezentuje inny gatunek, oczywistym jest, że każdym z nich będzie się grało zupełnie inaczej.
Kampania Marines to typowa strzelanka, gdzie strzelamy do wyłażących zewsząd obcych. W kampanii Xenomorpha polujemy głównie na ludzi, korzystając z naszej umiejętności wspinania się po ścianach i bardzo szybkiego przemieszczania się po otoczeniu, a w kampanii Predatora polujemy na ludzi, eliminując ich za pomocą naszego wysoce różnorodnego arsenału, jak działko plazmowe czy kij do rzucania. Nadal uważam, że taki podział na trzy kampanie to świetny pomysł, bo nie tylko daje oddanym fanom okazję zagrać swoimi morderczymi ulubieńcami, ale także z miejsca wprowadza dużą dawkę różnorodności do rozgrywki. Nie mogę też zarzucić twórcom podejścia bez jakiejkolwiek pasji w kwestii oddania atmosfery znanej z filmów o Obcym czy Predatorze. Grając Marine przemierzamy słabo oświetlone wąskie korytarze, gdzie alieny mogą wyjść praktycznie z każdej strony w akompaniamencie ikonicznego dźwięku radaru z filmu Camerona. Grając Obcym mamy okazję na chwilę poczuć, jak to jest być tym szybkim zabójcą, mogącym cię ubić w kilka sekund, dyndając z sufitu. I to jeszcze w bardzo efektowny sposób, bo grając zarówno Xenomorphem, jak i Predatorem mamy możliwość wykonywania brutalnych finisherów, których nie powstydziłaby się seria Mortal Kombat, a w kampanii Predatora mamy okazję na własnej skórze poczuć ten dreszcz polowania na naszych wrogów oraz poczuć się jak naprawdę potężny łowca, mający potężny arsenał, który czyni go właściwie niezwyciężonym i dalece przewyższa możliwości ludzi czy alienów. To wszystko na papierze brzmi naprawdę świetnie i bardzo szanuję twórców za to, że chcieli dość wiernie oddać feel grania daną postacią, tak żeby jak najbardziej przypominało to, jak były przedstawiane w filmach. Ale w praktyce każda z kampanii ma swoje wady, które łatwo wybijają się z całego doświadczenia. Kampania Marine nie oferuje nic specjalnego, jeśli chodzi o strzelanie. Owszem, trochę pukawek tu mamy i niektóre posiadają indywidualne cechy, ale tak naprawdę nie czułem żadnej dodatkowej frajdy, gdy znajdowałem jakąś nową broń. Wszystko w tej kampanii jest poprawne, ale nigdy nie widziałem tu prób wyjścia poza ten poziom. No niby strzela się ok, ale nie czułem tutaj żadnych szczególnych emocji ani frajdy. Ot boleśnie poprawna strzelanka, ni mniej, ni więcej. Ale kto wie, być może wynika to z tego, że ja generalnie nie jestem fanem shooterów, a ta kampania nie zaoferowała mi na tyle różnorodności, żebym bawił się lepiej.
I w sumie nie mogę też powiedzieć, że jakkolwiek bałem się w jakimkolwiek momencie, bo domyślam się, że ta gra starała się przemycić pewne elementy horroru, no bo w końcu walczymy z obcymi, ale osobiście nie przeraził mnie właściwie żaden moment w tej grze. Z pomniejszych rzeczy nie lubię walki wręcz i to się w sumie tyczy każdej kampanii, bo jak dla mnie jest zbyt drewniana i toporna i w ogóle sam koncept walczenia z alienami poprzez dawanie im w ryj z melee strasznie nie pasuje mi do tego świata. Z kolei w kampanii Xenomorpha absolutnie nienawidzę sterowania. Chociaż nie, wróć, może nie tyle sterowania samego w sobie, co pracy kamery. Nie byłem w stanie czerpać większej radochy z faktu, że gram stworzeniem mogącym przemieszczać się po cichu po ścianach, ponieważ to przemieszczanie się jest szalenie dezorientujące, a kamera wije się jak wąż rzeczny, który jest niebezpieczny, zupełnie psując moje pojęcie o tym, gdzie się znajduję. Wiem, że niektórzy gracze twierdzą, że jest to kwestia przyzwyczajenia, ale niestety nie w mym przypadku, bowiem to był problem, z którym borykałem się przez cały czas trwania tej kampanii, która swoją drogą jest żałośnie krótka, bo jeśli naprawdę wiesz, co robisz, możesz ją skończyć w godzinę, czyniąc ją najkrótszą kampanią w całej grze. Nie wiem jak wy, ale mym zdaniem dałoby się z tego konceptu wycisnąć coś więcej. Kampania Predatora mym zdaniem jest najlepsza, ale mam na myśli to, że jest najmniej bolesna ze wszystkich. Nie ukrywam, że koncept grania ciut overpowered łowcą najbardziej przypadł mi do gustu, ale niestety właśnie w tym momencie dostrzegłem kolejny problem. Przeciwnicy w tej grze to skończeni idioci. Nie wykazują się jakimkolwiek większym pomyślunkiem nad swą taktyką unikania zagrożenia i były momenty, gdy sami dosłownie podchodzili do mnie jak potulne owieczki na rzeź. Dla mnie to mocno odbierało poczucie bycia na prawdziwym polowaniu, bo ofiary nie stanowią wręcz żadnego wyzwania. Przyznam też, że niektóre z naszych gadżetów są zbyt potężne, jak wspomniany kij, który możemy rzucać w przeciwników, który momentalnie kończy życie oponenta. Jak go dostaniesz, nie ma już sensu używać czegokolwiek innego tak naprawdę, bo jest najbardziej skuteczny. Różnorodność przeciwników to żart, bo walczymy tu z androidami, marines, alienami i to dosłownie tyle. Mało tego, tak naprawdę w każdej kampanii cały czas przesiadujemy w tych samych lokacjach recyklingowanych w kółko i w kółko.
Ja rozumiem, że te kampanie fabularnie czasem się przecinają, ale kurde, to już jest trochę przesada i jest to po prostu boleśnie tanie. Nie pomaga też to, że jeśli chodzi o styl wizualny, ta gra kompletnie nie przypadła mi do gustu. Wszystko jest tu szare, bure i nijakie, a wielokrotne zwiedzanie tych samych lokacji sprawiło, że zwyczajnie nie mogłem już na tą grę patrzeć, choć nie jest jakoś szczególnie szpetna jak na grę z dekadą na karku, ale ewidentnie zabrakło tu większej różnorodności wizualnej. Na szczęście mogę mocno pochwalić muzykę, która mym zdaniem jest najlepszym elementem gry i idealnie pasuje do klimatu tego uniwersum. Do tego stopnia, że jestem w stanie przymknąć oko na to, że kompozytor często korzystał z bardzo stokowych, generycznych dźwięków. Podsumowując, niestety z przykrością stwierdzam, że nie pokochałem tej gry po latach. Prawdę mówiąc, myślę o niej nawet gorzej niż kiedyś. Niby szanuję usilne próby oddania klimatu filmów z naszymi potworkami i szacunek dla pewnych ikonicznych elementów kojarzonych z nimi, ale to nie zmienia faktu, że całościowo ta gra niesamowicie mnie nudziła. Wszystko, co robi, robi poprawnie i ani jej się śni wyjść poza ten poziom. Fabuła praktycznie nie istnieje, gameplay w każdej kampanii posiada poważne wady, przeszkadzające graczowi czerpać pełnię frajdy z grania i do tego całość nie prezentuje się okazale graficznie. To wszystko sprawia, że nie widzę w tej grze nic specjalnego, nic, co mogłoby zrobić na mnie większe wrażenie. Nawet pisanie tej recenzji było trudne, bo trudno było mi zapamiętać dużą część szczegółów rozgrywki, bo to wszystko było tak nudne. Jeśli jesteś wielkim mega fanem albo Aliena, albo Predatora, być może ta gra będzie dla ciebie satysfakcjonująca, ale jeśli nie, to raczej wynudzisz się tutaj mocno. Chociaż ja jestem fanem naszych obcych, a i tak się wynudziłem, więc let that sink in. A z mojej strony to by było na tyle, jak zwykle dzięki wam za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!